Hamish był już wcześniej w siedzibie telewizji Strainbane podczas prowadzenia poprzedniego śledztwa. Gdy razem z Jimmym minęli wejście, doznał podobnego uczucia jak wtedy, jakby wkroczyli do innego, zamkniętego świata. Wiedział również, że od poprzedniego razu zmienił się zarząd. W recepcji zapytali o Harry'ego Taranta, dyrektora działu rozrywkowego. Poproszono ich, żeby usiedli i zaczekali. Tutaj im ktoś ma wyższe stanowisko, mruknął Hamish ponuro. Tym dłużej każe na siebie czekać. Oglądałeś kiedyś ten program Życie w Dolinie? Och, zupełnie zapomniałem. W pubach lecą przecież tylko kanały sportowe. Nie spędzam całego życia w pubach, mruknął Jimmy. Człowieku, myślałem, że po obejrzeniu tamtego nagrania będziesz w lepszym nastroju. Hamish wzruszył ramionami. Nie wiem, co powoduje, że w tym miejscu skóra mi cierpnie. Może dlatego, że w jednym budynku stłoczonych jest tylu ludzi z przerośniętym ego. Daj spokój, ty zrzędliwy glino. Myślałem, że Jess Gardner jest w porządku babką. Możliwe. Sekretarka podeszła do nich i powiedziała z nienaturalną uprzejmością. Pan Terent czeka na panów. Myślałem, że nazywa się Tarant, rzucił Hamish zjadliwie. Kobieta nie raczyła odpowiedzieć, tylko zaprowadziła ich do windy przez podwójne szklane drzwi. Wepchnęła do środka i wcisnęła guzik z napisem piąte piętro. Wysiedli i poszli za nią do drzwi znajdujących się na końcu długiego korytarza. Sekretarka zapukała. Wejść! Dobiegł ich głos ze środka. Nienawidzę ludzi, którzy mówią wejść, pomyślał Hamish. Kobieta otworzyła drzwi. Policja do pana, panie Terent, oświadczyła z mocnym, dziwnym akcentem. Niski mężczyzna z obfitą czarną brodą podniósł się zza masywnego biurka. To by było na tyle, panno Paty. O, proszę chwilę zaczekać, jestem pewien, że panowie napiliby się kawy. Poproszę, odparł Jimmy. Oczywiście, oczywiście. Proszę siadać. Dwie kawy, panno Paty. Co się stało z równouprawnieniem? Spytał Hamish, kiedy panna Paty wyszła. Myślałem, że polecić sekretarce przygotowanie kawy nie jest już poprawne politycznie. Chrzanić poprawność polityczną, parsknął Harry. To wszystko przestarzałe brednie. Kobiety wreszcie zrozumiały, że nam podlegają. A teraz w czym mogę panu pomóc? Czy chodzi o biednego Johna? Wygląda na to, że został zamordowany, oznajmił Jimmy. Zastanawiamy się, czy miał tutaj jakichś wrogów. Zaskoczyli mnie panowie. My tutaj jesteśmy jedną wielką, szczęśliwą rodziną. Jak mogliście tak w ogóle pomyśleć? Widzieliście chyba nienawiść na twarzach tych ludzi ze wsi? Tak, odparł Hamish. Ale widzi pan, znam ich wszystkich bardzo dobrze i nie potrafię sobie wyobrazić, że ktoś z nich mógłby popełnić tak dobrze przemyślaną zbrodnię. No, wciąż nazywa pan to zbrodnią, nie ustępował Harry. Z tego, co słyszałem, biedny Jones zostawił list pożegnalny.
Podejrzewamy, że został zamordowany za pomocą naftaliny, oświadczył Hamish. Co to takiego? Produkuje się z niej kulki na mole. No więc musiał być to ktoś z Lochdiu. Całe to miasteczko jest wysypane kulkami na mole. Kiedy pojechałem tam pewnego razu, miałem wrażenie, że cofnąłem się w czasie o 100 lat. Drzwi otworzyły się, do środka weszła panna Paty, niosąc tacę z dzbankiem kawy, mlekiem, cukrem i filiżankami. Tak czy inaczej, kontynuował Harry, po prostu nie jestem w stanie uwierzyć, że ktoś chciałby zamordować Johna Heppela. Panna Paty upuściła z hukiem tacę. Kawa i mleko rozlały się na dywanie. Ty głupia dziewczyno! Wrzasnął Harry. Posprzątaj to i wynoś się stąd. Nie, zaczekaj. Posprzątasz po wyjściu policji. Przepraszam, wybąkała panna Paty. Zjeżdżaj, fuknął ostro Harry. Zwrócił się do Jimmy'ego i Hamisha. Na czym stanąłem? A, tak. Mówiłem o Johnie. Pracował nad scenariuszem Życie w Dolinie. Świetny materiał. Pracował właśnie nad drugą wersją scenariusza, ponieważ reżyser zażyczył sobie kilku zmian. Kto jest reżyserem tego programu? Pewien Anglik, Paul Gibson. Możemy z nim porozmawiać? Nie dzisiaj. Jest w John Gorton. Kiedy wróci? Jutro. Hamish wyciągnął wizytówkę. Mógłby pan go poprosić, żeby do mnie zadzwonił. Poza tym chciałbym zobaczyć ten scenariusz. Harry zadzwonił po sekretarkę. Kiedy weszła, Hamish zauważył, że płakała. Przynieś mi scenariusz Johna Heppela do Życia w Dolinie. Pan Gibson wziął go ze sobą. Dlaczego nosi ze sobą scenariusz? Nie wiem. Dobra, zjeżdżaj. Zawołam cię później. Panna Paty wyszła. Czy pańskim zdaniem to dobry scenariusz? Spytał Hamish, podczas gdy Jimmy posłał mu znudzone spojrzenie, zastanawiając się nad wszystkimi tymi niepotrzebnymi pytaniami. Tak jak mówiłem, to znakomity materiał. Mówię wam, miał świetne pomysły. Fakt, że jest to opera mydlana, nie oznacza jeszcze, że nie możemy mieć porządnego scenariusza. O czym jest fabuła? Spytał Hamish. Harry po raz pierwszy wyglądał na zakłopotanego. No cóż, chodzi o morderstwo. Proszę opowiedzieć nam o tym. To historia pewnego wybitnego pisarza, który budzi zazdrość wśród kolegów po fachu i w końcu zaczyna otrzymywać listy z pogróżkami. Wyjeżdża w szkockie góry i zakochuje się w Annie, jednej z głównych bohaterek, która zostaje zgwałcona przez właściciela ziemskiego. Wygląda to na samobójstwo, ponieważ mężczyzna zostaje znaleziony z rewolwerem w ręku. Co za oryginalność, zauważył oschle Hamish. Pewnie ktoś spostrzegł, że facet był leworęczny, a broń znajdowała się w jego prawej ręce. Jak pan to odgadł? Intuicja, odparł Hamish sarkastycznie. W każdym razie było to napisane w stylu Dostojewskiego. Chodzi panu o autora Idioty? Niesamowite, wykształcony policjant. Tak naprawdę to Hamish zauważył tylko kiedyś tytuł tej powieści w objazdowej bibliotece, gdy szukał jakiegoś kryminału.
Nie potrafi więc pan wskazać nikogo z telewizji, kto czułby do niego nienawiść. Ani jednej osoby. Zlecił mu pan napisanie scenariusza. Czy sam się do pana zgłosił? Znam go wcześniej. Harry wyglądał na trochę zmieszanego. Przyjaźniliśmy się w młodości w Glasgow. W slumsach? Cóż, John trochę przesadzał. Tak naprawdę dorastał w Bearsden. To elegancka dzielnica. Widzi pan, klasa robotnicza jest teraz bardzo modna. Jeśli pisarz ma porządne pochodzenie, a zaczyna pisać książki, których akcja toczy się w slumsach, ludzie myślą, że nie ma pojęcia, o czym mówi. Czy od zawsze był pisarzem? Od zawsze próbował. Czym się zajmował przedtem? Był inspektorem podatkowym. To wystarczy, żeby narobić sobie śmiertelnych wrogów, stwierdził Jimmy. Mój przyjaciel nie żyje, odparł Harry zimno. Nie podoba mi się pański ton. Czy utrzymywał kontakt z kimś jeszcze prócz pana? Spytał Hamish. Konsultował się z reżyserem i redaktorem scenariusza. A kto jest redaktorem? Sally Quinn. Możemy z nią porozmawiać? Powiem pannie Paty, żeby was do niej zaprowadziła. A teraz muszę już wracać do pracy. Zadzwonił po sekretarkę. Kiedy panna Paty prowadziła jej schodami w dół, Hamish przyglądał jej się z zainteresowaniem. Była niewysoką, bezbarwną kobietą, prawdopodobnie przed 40. Miała nijakie piaskowe włosy i bladą twarz o ostrych rysach. Hamish zaczął jej współczuć. Powinna być sekretarką jakiegoś dyrektora banku lub znaleźć pracę gdzieś z dala od tego okrutnego światka, gdzie nie traktowano jej z należytym szacunkiem. Z drugiej strony niektórzy ludzie są w stanie znieść naprawdę dużo, byle tylko być częścią show biznesu. To tutaj. Panna Paty otworzyła drzwi. Sally, policja do ciebie. Sally była wysoką, kanciastą kobietą z nastroszonymi siwymi włosami i jasnymi oczami, schowanymi za grubymi szkłami okularów. Wolałabym, żeby ta głupia krowa przestała nazywać mnie Sally. To stary akcent z okolic Kelvinside. Dzisiaj już prawie nikt tak nie mówi. Czy przyszliście w sprawie śmierci Johna? Pani zdaniem, czy jego scenariusz był dobry? Hamish od razu przeszedł do sedna. Świetny materiał. Nigdy nie widziałam czegoś takiego, powiedziała Sally do okna. Czy był lubiany? Oczywiście, był przemiłym mężczyzną. Sally patrzyła na stojący na biurku dzbanek z kawą. Czemu nie macie u siebie kopii jego scenariusza? Paul Gibson zabiera ze sobą na plan wszystkie scenariusze. Skrypt nie był jeszcze skończony, chciał popracować nad nim podczas wyjazdu. I jutro wraca. Zadzwoniła komórka Jimmy'ego. Detektyw odebrał i odszedł w róg pokoju. Hamish usłyszał, jak odmeldował się zaskoczony. Tak, sir. Jimmy rozłączył się i zwrócił do Hamisha. Mamy przełom. Musimy wracać. Podziękował Sally i wyszli na zewnątrz. Co się stało? Spytał Hamish. Blair aresztował Alistaira Taggarta za popełnienie morderstwa.
Kiedy przyjechali do kwatery głównej policji, natychmiast otrzymali rozkaz, aby Jimmy poszedł na górę i dołączył do Blaira, podczas gdy Hamish miał wrócić do zajęć w swoim rewirze. Posterunkowy pojechał prosto do Lodiu. Zaparkował Land Rovera, zabrał Laksa i poszedł do domku Alistaira Taggarta. Zapukał do drzwi. Otworzyła mu Macy Taggart. Oczy miała czerwone od płaczu, rękami obejmowała swoje szczupłe ciało. On tego nie zrobił, łkała. Czy mogę wejść? Skinęła głową i odwróciła się. Posterunkowy wszedł za nią do salonu. Na biurku stała stara maszyna do pisania, obok której leżała sterta kartek. Ciekawe, skąd ludzie biorą dzisiaj taśmy do takich maszyn, pomyślał Hamish. Teraz wszyscy korzystają z komputerów. Zdjął czapkę i usiadł. Laks zwinął się w rogu i zasnął. Dlaczego podejrzewają, że on to zrobił? Spytał Hamish. To Perry Sutherland twierdzi, że widział Alistaira w domku Johna tej nocy, kiedy popełniono morderstwo. Dlaczego Perry nie powiedział o tym wcześniej? Nie chciał wpakować Alistaira w kłopoty. Potem ten wredny, gruby detektyw zaczął krzyczeć na niego i oskarżać o morderstwo. I wtedy się przyznał, że widział Alistaira. Czy przeszukano wasz dom? Znaleziono coś podejrzanego? Znaleźli opakowanie kulek na mole. Ja sam mam kulki na mole. Wydaje mi się, że każdy w Lodiu ma przynajmniej jedną paczkę. Dlaczego Alistair odwiedził Johna? Poszedł, żeby odebrać pieniądze, które zapłacił za zajęcia literackie. Udało mu się? Tak. Czy był wówczas pijany? Nie, przysięgam, że był trzeźwy. On teraz tylko pisze i pisze. Doprowadza mnie tym do szału. Kiedy pił, to w końcu tracił przytomność i miał chwilę spokoju. Nieważne, mam już go dosyć. Wyjeżdżam do mojej siostry, do Oban. Jeśli nie mają żadnych mocnych dowodów, sprawa nie trafi do sądu i wypuszczą go. No cóż, nie zamierzam czekać na niego, ani na niego, ani na jego pisanie. To zajęcie jest z pewnością lepsze niż pijaństwo. Jej twarz nabrała upartego wyrazu. Hamish stłumił westchnienie. Naoglądał się już dużo podobnych przypadków. Kobieta modli się, żeby jej mężczyzna przestał pić, a kiedy ten wreszcie rzuca alkohol, ona odchodzi i zwykle po pewnym czasie wprowadza się do innego pijaka. Te kobiety muszą czuć się potrzebne, nawet jeśli to oznacza kłamanie za pijaka i sprzątanie po nim. No to podaj mi swój adres w Oban, poprosił. Po co? Alistair nie ma już przeze mną nic wspólnego. Hamish tłumaczył cierpliwie. Policja na pewno będzie chciała cię jeszcze raz przesłuchać. Już rozmawiałam z tym grubym brutalem. Powiedziałam mu, że Alistair wyszedł o 17 i wrócił do domu o 18. Tak czy inaczej podaj mi swój adres. Kobieta podyktowała mu adres siostry, Hamish zapisał go skrupulatnie w swoim notesie. A co z synem Dermontem? Czy nie będzie przeżywał zmiany szkoły miejsca zamieszkania? Nie, mówi, że również chętnie stąd wyjedzie.
W samochodzie Hamish poinformował Laksa. Jedziemy do Knoydan. Jeśli Per go widział, to może zauważył go także ktoś inny i przy okazji coś usłyszał. Posterunkowy ruszył do Knoydan. Gdy jechał przez ponure miasteczko, zauważył jednego z wędrownych handlarzy, który sprzedawał miotełki do kurzu, szczotki, sprzęty kuchenne. Zatrzymał Land Rovera i wysiadł. Handlarz, obdarty młody człowiek, wychodził właśnie z jednego z domków. Hamish pomachał mu. Mam pozwolenie, zastrzegał się mężczyzna. Nie zrobiłem nic złego. Chciałem tylko wiedzieć, czy był pan w którymś z domów położonych na obrzeżu miasteczka w dniu, kiedy popełniono morderstwo. Tak, byłem nawet w domku tego faceta. O której to było? Wczesnym wieczorem. Nie jestem pewien, która dokładnie była godzina. Widział go pan? Tylko przez chwilę. Awanturował się z jakimś dużym kolesiem. Ten wielkolud krzyczał: chcę dostać z powrotem moje pieniądze. A on odparł: bierz je i wynoś się stąd. Teraz proszę posłuchać uważnie. Widział pan, jak tamten wysoki mężczyzna odjeżdżał? Tak, wskoczył do takiego małego, zdezelowanego samochodu i odjechał z warkotem. Poszedłem do drzwi, ale zanim zdążyłem otworzyć usta, ten facet zatrzasnął mnie przed nosem. Musi pójść pan ze mną na posterunek i złożyć zeznanie. To bardzo ważne. Ma pan czym dojechać? Mam rower. Słyszał pan sporo o tym morderstwie i nie pomyślał pan, żeby zgłosić się na policję. Po co? Ja tego nie zrobiłem, a ten człowiek żył, kiedy go widziałem. W porządku, proszę pójść ze mną. Załatwi pan nocleg na dzisiejszą noc? Mam jedną celę z łóżkiem. Może pan z niej skorzystać i wrócić rano do Knoydan. Mam dosyć tego miejsca. Nigdy nie spotkałem takiej bandy ponurych drani. Chodźmy. Na posterunku w Lowtube Hamish spisał zeznania handlarza, który nazywał się Hugh Ryan. Jak wyglądał ten mężczyzna, z którym kłócił się Johnny Heppel? Był bardzo potężny, miał siwe kręcone włosy i twarz jak u boksera. W co był ubrany? Miał na sobie watowaną kurtkę i dżinsy. A samochód? Biały, brudny i zardzewiały od strony kierowcy. Zauważyłem to, bo był oświetlony przez światło padające z okna. Hamish zapisywał wszystko pośpiesznie i wysłał swój raport do Strainbane. Uśmiechał się, wciskając Enter. Wysyłając wiadomość, czuł, jakby właśnie posłał pocisk rakietowy w stronę głównego inspektora Blaira. Blair był wściekły, ponieważ gdy tylko Alistair Taggart przyjechał do komendy, natychmiast poprosił adwokata, a zawsze trzeba było długo czekać, zanim udało się kogoś znaleźć. Jeden z policjantów wręczył Jimmy'emu Andersonowi raport Hamisha. Detektyw przeczytał i zaczął się śmiać. Co cię tak bawi, Anderson? Spytał ostro jakiś głos za nim. Jimmy obrócił się i zobaczył stojącego za nim komisarza Daviota. Detektyw stał. Właśnie otrzymałem raport od Hamisha Macbetha, sir. Oczyszcza z zarzutów Alistaira Taggarta. I uważasz to za zabawne. Daj mi ten raport.
Wyciągnij pana Blaira z pokoju przesłuchań i daj mu to. Tak, sir. Jimmy otworzył drzwi w momencie, gdy Blair zaczynał napaść na Alistaira, ignorując prawnika, który wciąż starał mu się przerywać. Poproszę pana na słówko, sir. Blair zatrzymał magnetofon i wyszedł z pokoju. Lepiej, żeby było to coś ważnego. Jimmy podał mu raport Hamisha. Blair przeczytał go raz, potem znowu i twarz pociemniała mu z wściekłości. Pan Daviot już to czytał, uprzedził pytanie Jimmy. Jedź tam i sprawdź tego handlarza, krzyknął Blair. Nie ufam Macbethowi. Może zabiorą ze sobą Taggarta, zaproponował Jimmy. I teraz musi go pan wypuścić. Blair marzył o tym, żeby zostawić Taggarta w areszcie. Ale Daviot czytał już raport, a oskarżony miał adwokata, który mógłby pozwać go o bezpodstawne zatrzymanie. Która godzina? Spytał Alistair, kiedy znaleźli się przed komendą. 20, odparł Jimmy. W takim razie niech mnie pan wysadzi pod siedzibą telewizji Strainbay. Po co? Niech pan pilnuje swoich spraw. W salonie mieszczącym się w części mieszkalnej posterunku w Lothian handlarz Hurian leżał wyciągnięty na sofie, pogrążony w głębokim śnie. Hamish włączył telewizor, żeby obejrzeć wiadomości o 21:00. Prezenter odczytał wieści z kraju i dodał pretensjonalnym tonem. Dziś zaprezentujemy specjalny wywiad z panem Alistairem Taggartem, który właśnie wyszedł na wolność po tym, jak został pomyłkowo oskarżony o zamordowanie Johna Heppela. Jesma Gardner przedstawi państwu ten wyjątkowy materiał. Na początku przypomniano szczegóły morderstwa, w tym film przedstawiający wściekłych mieszkańców Lothiów wrzeszczących na Johna. Potem akcja wróciła do studia, gdzie Jesma siedziała naprzeciwko Alistaira. Ależ on teraz wygląda! Wykrzyknął Hamish. Zmierzwione loki Alistaira były przycięte, a dział kostiumów przyodział go w tweedową marynarkę, sztruksowe spodnie i sweter z golfem. Panie Taggart, zaczęła Jesma, dużo pan przeszedł. Proszę nam opowiedzieć, co się wydarzyło. Alistair miał przyjemny głos z typową dla gór melodyjnością. Hamish czekał, aż mężczyzna zacznie się wściekać i krzyczeć, ale Alistair ciągnął opowieść spokojnym głosem. Pracowałem skupiony nad rękopisem, kiedy główny inspektor Blair przyjechał do mojego domu. Oskarżył mnie o morderstwo. Policja przeszukała dom i oświadczyła, że znaleziono obciążające dowody. Jakie to były dowody? Pudełko kulek na mole. I to wszystko? Przecież w wielu domach można znaleźć takie kulki. Blair oskarżył mnie dlatego, że wdałem się w kłótnię z Johnem Heppelem w noc, kiedy został zamordowany. To prawda? Tak, pojechałem do niego, żeby odzyskać pieniądze za zajęcia literackie. Powiedziałem mu, że jest oszustem. Ciężko wspominam czas spędzony w areszcie. Jestem pisarzem, a pisarze są bardzo wrażliwi. Dobry Boże, szepnął Hamish. Ktoś podał Jesmie jakąś kartkę. Przeczytała ją i uśmiechnęła się.
Właśnie dowiedzieliśmy się, że za zwolnieniem pana z aresztu stoi wasz lokalny posterunkowy, Hamish Macbeth. Ujawnił dowody oczyszczające pana z zarzutów, przeoczone przez jego przełożonych. Hamish Macbeth to bardzo mądry człowiek. To dzięki niemu zacząłem pisać. Zainspirował mnie. Zanim Jimmy Anderson dotarł do Lochdubh, zatrzymał się w pubie na obrzeżach Strainvale. Schował głęboko swoją komórkę i uniósł szklankę w kierunku telewizora, który w rogu baru transmitował wiadomości. Zasługi dla zasłużonych, uśmiechał się od ucha do ucha. Blair się po prostu wścieknie. Skąd Strainbane dowiedziało się o mnie? Zapytał ostro Hamish, kiedy Jimmy wszedł na posterunek. Jakiś ptaszek musiał im wszystko wyśpiewać. Hamish popatrzył na niego cynicznie. Podejrzewam, że ten ptaszek ma ochotę na kielicha. Tak, dobrze mówisz. Wysłano mnie, żebym jeszcze raz przesłuchał twojego świadka. Tylko po co? Agent literacki Blythe Summer pakował walizkę w swoim pokoju w hotelu Zamek Tomel. Dowiedział się o aresztowaniu Alistaira i uznał, że przyjechał tu na darmo. Wyciszony telewizor błyskał w rogu pokoju. Składając koszulę, Blythe'owi wydawało się, że usłyszał nazwisko Taggarta. Podkręcił dźwięk i zaczął słuchać z zainteresowaniem. Potem podniósł słuchawkę i wybrał numer recepcji. Jednak zostanę u państwa jeszcze jakiś czas. Następnego ranka Alistair czytał już po raz kolejny list, który zostawiła mu żona. Napisała po prostu: Razem z Dermontem pojechaliśmy do mojej siostry. Nie próbuj się ze mną kontaktować. Nie chcę cię więcej widzieć, Maisie. Wszystkie jego marzenia o karierze wielkiego pisarza prysły. Kiedy udzielał wywiadu w telewizji, był pewien, że Maisie i jego syn oglądają go z dumą. Nie przyszło mu do głowy, że jego pijaństwo popchnęło żonę do odejścia. Jedyne, co czuł, to bezbrzeżne współczucie dla samego siebie. Postanowił wybrać się do Patela i kupić butelkę whisky. Włożył tweedową marynarkę, której zapomniał zwrócić do działu kostiumów, otworzył frontowe drzwi i stanął twarzą w twarz z okrągłym, wytwornym mężczyzną z teczką. Czego? Zapytał ostro Alistair. Nazywam się Blythe Summer. Jestem agentem literackim i chciałbym, żeby został pan moim klientem. Mogę wejść? Tęsknota za Maisie whisky opuściły natychmiast Alistaira. Proszę wejść, przepraszam, że w domu jest trochę nieposprzątane. Blythe wszedł za nim do środka i zaczął rozglądać się za jakimś wolnym miejscem, gdzie mógłby usiąść. Widział mnie pan wczoraj w telewizji? Spytał Alistair ochoczo. Tak. Pisarze, którzy sami potrafią zdobyć rozgłos, są niezwykle cenni. Tak też pomyślałem, uśmiechnął się Alistair z dumą. Kiedy wyszedłem z tej cholernej komendy, wiedziałem, że wyciągnę z tego coś dla siebie. Mogę usiąść? Niech pan po prostu zrzuci te gazety z sofy. Nie mam nic do picia. Jest jeszcze za wcześnie, stwierdził Blythe. Zaczął myśleć intensywnie. Z powodu alkoholu stracił już kilku dobrze zapowiadających się szkockich pisarzy.
Czy wie pan, że wzięci pisarze w ogóle nie piją? Naprawdę? Oczywiście. Blythe otworzył teczkę. A teraz omówmy warunki. Hamish pożegnał się z Hurianem i pomyślał, że powinien wrócić do Knoydan, żeby sprawdzić, czy ktoś jeszcze odwiedzał Johna tego fatalnego wieczoru. Kiedy jednak pomyślał o telewizji Strainbane, przypomniał sobie, że coś w panującej tam atmosferze nie dawało mu spokoju. Postanowił, że pojedzie znowu do Strainbane i postara się porozmawiać z reżyserem Paulem Gibsonem. Po drodze wstąpił do zadymionego Dana. W pubie panował kwaśny odór kaca. Miejsce najwyraźniej nie było porządnie sprzątnięte po wczorajszej nocy. Na kilku stolikach wciąż stały brudne szklanki. Posterunkowy rozejrzał się, ale nie dostrzegł nikogo oprócz kilku klientów wyglądających na nieletnich. Postanowił wstąpić tu ponownie wieczorem. Może Dan dojdzie do wniosku, że Hamish już dzisiaj nie przyjedzie, co uśpi jego czujność. Angela Brody zajęła się laksem. Hamish zorientował się, że brakuje mu towarzystwa psa. Skończę jako zdziwaczały stary kawaler, jeśli dalej będę tak tęsknić za swoim uszatym futrzakiem, pomyślał. Elspeth ani nie napisała, ani nie zadzwoniła. Może uda mu się zdobyć pozwolenie na wyjazd do Glasgow, żeby zbadać korzenie Johna Heppela, a wtedy postara się z nią zobaczyć. Oczywiście! Elspeth jako dziennikarka na pewno przetrząsnęła już całe Glasgow. Zatrzymał się na poboczu drogi prowadzącej do Lochdup. Hamish zadzwonił do redakcji gazety w Glasgow, poprosił o połączenie z działem reporterskim, a potem o rozmowę z Elspeth. Dziewczyna podeszła do telefonu, była lekko zdyszana. To ja, Hamish. Elspeth, pracuję właśnie nad sprawą morderstwa Johna Heppela i zastanawiam się, czy masz może jakieś informacje na temat jego pochodzenia. Zapadła cisza, po czym Elspeth odezwała się lodowatym tonem. A co jak się masz, kochanie? Jak praca? Czy wszystko u ciebie w porządku? Pisałem do ciebie, bąknął smętnie. No pewnie. Nie pracowałam przy temacie morderstwa Johna Heppela. Zajmował się tym inny reporter. Wszystko jest w gazecie. Nie czytałeś? Nie miałem czasu, odparł czupurnie. Poczekaj chwilę. Hamish czekał, patrząc na Strainbane rozciągające się w dole pod niskimi chmurami, niczym paskudny czyrak wśród pięknych krajobrazów górskiej Szkocji. Elspeth wróciła do telefonu. Podam ci główne informacje. John Heppel nie urodził się w slumsach, ale w schludnym domku w Bircen. Był inspektorem podatkowym, ale potem stracił pracę. Zajął się polityką. Jaką polityką? Jakaś grupa związana z Trockim. Podczas demonstracji rzucił cegłą w policjanta i został aresztowany na 3 miesiące, ale rodzice załatwili mu dobrego adwokata. Został oczyszczony z zarzutów i od tego czasu ma czystą kartotekę. Rodzice już nie żyją. Nie znaleźliśmy żadnej romantycznej historii.
A co z przyjaciółmi? Czy może pojawia się gdzieś osoba Harry'ego Tarranta? Coś mi to mówi. Zaczekaj chwilę. Właśnie przyszedł reporter, który zajmował się tą sprawą. Hamish czekał cierpliwie. Po długiej przerwie Elspeth wróciła do telefonu. W starym raporcie dotyczącym tamtej demonstracji wspomniano też o aresztowaniu Harry'ego Tarranta. No super. Dlaczego? Kim jest Harry Tarrant? Jest dyrektorem działu rozrywki w telewizji Strainbane, a John pisał dla nich scenariusz. Podoba ci się w Glasgow, Elspeth? Nie wiem, jestem po prostu jedną z reporterek. Brakuje mi niezależności, którą miałam wcześniej. Zawsze możesz wrócić. Zastanowię się. Muszę już kończyć. Kiedy dziewczyna odłożyła słuchawkę, kierownik działu wiadomości popatrzył groźnie na nią. Mam nadzieję, że nie prowadzisz prywatnych rozmów. Nie, to był telefon służbowy. Mój stary przyjaciel, Hamish Macbeth, jest posterunkowym w Lodiu i pracuje przy śledztwie w sprawie morderstwa tego pisarza. Może powinnaś tam pojechać. Teraz, kiedy większość dziennikarzy wyjechała, ty znasz policjanta i okolicę, mogłabyś napisać świetny reportaż. Hej! Zawołał Matthew Campbell, reporter, który pracował wcześniej nad tym materiałem. Zabierasz mi temat? Nie, pojedziecie razem. Tylko nie szalejcie z wydatkami. Hamish znowu udał się do telewizji Strainbane. Zastanawiał się, czy przesłuchać Harry'ego Tarranta, ale postanowił na razie się z tym wstrzymać. Spytał o Paula Gibsona. W końcu zjawił się mężczyzna niewiele starszy od Hamisha. Miał gęste, siwe loki i żywą, wesołą twarz. Jestem aresztowany? Zażartował. Nie, chciałam tylko zadać panu kilka pytań. Chodźmy do pubu na rogu. Na dziś mam dosyć tego miejsca. Poszli do jednego z tych okropnych szkockich pubów, który został właśnie wyposażony w dywan w szkocką kratę, kiepskie malowidła górali wymachujących ciupagami przed Bonnie Prince Charliem o twarzy hermafrodyty. W zadymionym pomieszczeniu rozbrzmiewała skoczna muzyka. Paul zamówił Malibu z mlekiem. Hamisha wciąż zaskakiwały nowe egzotyczne smaki drinków. Sam zamówił wodę mineralną i zaniósł obie szklanki do okrągłego stolika, po czym usiadł na plastikowym krześle, którego oparcie imitowało poroże jelenia. Chciałbym, żeby opowiedział mi pan wszystko o Johnie Heppelu, zaczął Hamish. Nie ma wiele do opowiadania, odparł Paul. Chciałem, żeby naniósł kilka zmian w scenariuszu. Zasygnalizowałem o tym redaktorce, a ona przekazała moje uwagi. Ale musiał go pan poznać osobiście. Tak, kiedyś pojechał razem z nami na plan, żeby zaznajomić się z całą produkcją. I jak poszło? Było całkiem miło. Hamish rozparł się na krześle i przyjrzał twarzy Paula. Jest pan chyba jedynym człowiekiem, który spędził przyjemnie czas w towarzystwie Johna Heppela.
Twierdzi pan, że on po prostu przyglądał się produkcji i nie wtrącał do niczego. Dokładnie. Będę rozmawiał z członkami ekipy Życia w Dolinie. Mam nadzieję, że potwierdzą pańską wersję. Paul wzruszył ramionami ze złością. Wie pan, jak to jest w showbiznesie. Nie wiem. Proszę mi wytłumaczyć. Mamy w zwyczaju, żeby nigdy nikogo nie krytykować. O, pewnie i tak w końcu się pan o tym dowie. John był jak wrzód na dupie. Wtrącał się, krytykował aktorstwo i aktorów. Złożyłem skargę, oświadczyłem, że nie mogę z nim pracować. Ale Tarant kazał mi traktować go delikatnie i ze zrozumieniem. Potrzebuję tej pracy, więc musiałem to znosić. Reżyserowałem już wcześniej opery mydlane i proszę mi wierzyć, zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie utrapieniem dla wszystkich. Czy kiedykolwiek był pan w domu Johna? Nie, nie wiem nawet, gdzie mieszka. Czy był z kimś w zażyłych relacjach? Pomijając to, że połowę życia spędzał włażąc Tarantowi w tyłek, to nie wiem nic na ten temat. Dziękuję panu za poświęcony mi czas, panie Gibson. Być może jeszcze się z panem skontaktuję. Paul postanowił zostać w pubie, a Hamish wrócił do siedziby telewizji Strandbain. Chciał jeszcze spytać o Harry'ego Taranta, ale zadzwoniła komórka. To była Angela. Hamiszu, w miasteczku krąży plotka o tym, że Callum McSween, nasz śmieciarz, pojechał za Johnem po tej awanturze nad brzegiem jeziora, przeciął mu drogę, wysiadł z samochodu i groził łomem. Czy policja o tym wie? Nie, wiesz jak to u nas jest. Zawsze staramy się chronić swoich, zwłaszcza przed kimś takim jak Blair. Chyba powinienem wracać do lodu.